Witam wszystkich bardzo serdecznie. <clears throat> Mam nadzieję, że tylko raz uda mi się to wszystko nagrać. Wiecie co, po raz pierwszy postanowiłem e, zrobić coś innego. Teorie spiskowe. W zasadzie nie bawię się w te rzeczy, ale dlaczego nie? Jest lato, troszeczkę rozrywki też się wszystkim należy. Ten film proszę potraktować z przymrużeniem oka. Powiem o teorii spiskowej, jaką odkryłem. Zaczynamy. Słuchajcie, <clears throat> media, ja ich, ja ich nazywam korytoryje. I co mnie skłoniło do tego nagrania tego filmu? Otóż wczoraj, czy przedwczoraj, chyba wczoraj, oglądałem film na jednej ze stacji, taki science fiction. Tam lecieli na inną planetę. Ja od czasu do czasu lubię, tak jak nie ma przesady, nie ma jakiejś podróży w czasie, to takie filmy czasami lubię obejrzeć, jak są, zwłaszcza jak są tak dosyć technicznie dobrze zrobione. Ja lubię technicznie takie rzeczy rozpatrywać. No tam facet asteroida uderzyła, facet się wybudził, później panienkę sobie obudził. Dobra, jest to taki fajny melodramacik, <laughs> chociaż nie do końca, ale yy, cyborg. Tam się pojawił w tym filmie barman, yy, cyborg, tak? Robot. I on yy, rozmawiał z tym człowiekiem yy, jak człowiek, co nie? I co mi się przypomniało? No, przecież ja dzisiaj miałem taką rozmowę. Słuchajcie, miałem rozmowę z facetem, miałem, tam miałem pewną sprawę do pewnego gościa. Gościa, który ma tytuł doktora. Tam rozmawialiśmy przez chwilę. Rozmawiam z nim. No i tradycyjnie najważniejszy temat. A on w temacie ma też tam swoją pracę. Ja mówię, że ja nie wierzę w koronawirusa, w ten, ja go nazywam COVID dziewiętnaście. I zauważyłem, że on przez chwilę tak jakby mu, tak jakby mu mózg wyłączył. Po prostu takie miał zacięcie. Tak jakby, wiecie, tak jak ten robot z, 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 tego, z, tego, z tego baru. Ale, ale nie, nie, wiesz, ale wie pan, nie, nie możemy, jednak coś w tym jest, jest, ja mam tutaj informację, mówię, a ja do niego mówię, ale osobiste czy tylko z telewizji? Ale nie, ja mam, ja oglądam, ja widzę, co się dzieje na świecie. I to zaczął, i ta, ta, ta sama narracja, którą sprzedają dziennikarze. I tak właśnie to mi się, ten zawodnik mi się przypomniał. I okazuje się, zacząłem sobie przypominać, że już miałem kilka takich rozmów e, i to mówię nie rozmów z jakimiś tam, wiecie, naprawdę, no może, że tam niewykształceni, czy coś, jacyś tam, wiecie, czy tam mohery, czy no, nieważne. Ale z takimi właśnie ludźmi, z, no można powiedzieć już z intelektualistami i takie zacięcie mózgowe. I teraz e, Co dalej? Słuchajcie. Media. Media. Co się dzieje? Co zrobił, co zrobił Bill z Chińczykami? Z tego, co tutaj takie, tak to do nas, do nas docierają informacje, to ci Chińczycy to od wielu lat pracowali w tym laboratorium nad tą grypą, ale między innymi, jak wiemy, na świecie są też prowadzone, o to już od wielu, wielu lat, nawet w Stanach prowadzone są eksperymenty oddziaływania na ludzki mózg. I teraz wrócę do tematu mediów. Aż dzisiaj specjalnie postarałem się, <laughs> postarałem się, sam wstałem, bo to słońce świeci i oglądam pewną stację, przyglądam się, jak jest prowadzona narracja. Zobaczcie, w tych mediach i to we wszystkich. Jak, jak to, to jest tak mm, subtelnie, mm, subtelna różnica, ale jest. Jest informacja. No tak jak teraz mamy ten wybuch w Bejrucie, sytuacja tam omawiają, jakieś zdarzenie, ktoś kogoś tam, nie, czy to był wypadek drogowy, czy jakieś zdarzenie polityczne będzie teraz, tam zawsze, co najmniej, wszystko. I wszystko tak mówią w miarę, w miarę takim ludzkim językiem. Natomiast kiedy dochodzi do kwestii e, e, z kowidu dziewiętnaście, kiedy mówią, to tak jakby przez chwilę utracili nad sobą kontrolę. Oni w ogóle, i no, mówią, w tym dniu mamy pobity kolejny rekord. To tak jakby, wiecie, ich wyłączyć. To jest, to się nie da tego tak od razu wyłapać, to, to trzeba przyjrzeć się temu. I, i tak ja czekałem na tę informację i tak jakby, wiesz, i on tak jakby y, jemu wyłączył mózg i on czytał to. Czytał to w ogóle, wiecie, czy tam z frontiera, czy tam, wiecie, z kartki, czy coś. I przekazał tę informację i znowu, i znowu, <laughs> znowu jest to na, na pstryknięcie, włączenie po raz kolejny mózgu. <laughs> To jest bardzo ciekawa sytuacja, bo zobaczcie, ja, e, można telepatycznie oddziaływać na mózg. To jest udowodnione telepatycznie, ale też można e, mechanicznie. I nad tym oddziaływaniem mechanicznym pracowali to przeważnie instytuty wojskowe, nad tym pracowały od wielu lat i to nie tylko w Stanach prawdopodobnie, w Chinach też na pewno to jest. Ja jestem technik, ja lubię rozbierać wszystko na czynniki pierwsze i zobaczcie, nasze mózgi nawet, nasze mózgi to jest tak na dobrą sprawę, to są mikroprzesyły <laughs> impulsy elektryczne. Czyli komputer się też przy, przy przepływ tam impulsów elektrycznych w określonych tam <laughs> tych różnych tam podzespołach. Dla nas laików jest to czarna magia, ale e, wiemy, o co chodzi. To samo nasz mózg. W naszym mózgu, nawet zobaczcie, jak pobierają organy, to ustalają, czy w mózgu jeszcze zachodzą jakieś reakcje elektryczne. Oczywiście to są takie mikro, e, mikroprzepływy tego prądu, że te, ale, ale jednak prądu. Ale jednak prądu. I zobaczcie, i teraz, teraz jeżeli Bill z Chińczykami dogadał się i oni zorganiz- z, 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 po prostu opracowali technikę przesyłu informacji poprzez właśnie czy to mikro, ja nie wiem, mikrofale, czy też fale telewizyjne, czy też fale, wiecie, bo to, to było parę lat temu. Był jeden gość, który tam wodę stawiał na stole i mówił, że ta woda jest uzdrawia. Drugi tam Rusek przyjechał i odliczał od dziesięciu do jednego. Też hipnotyzował tysiące ludzi. Oni robili to przez telewizor, <laughs> czy ten telewizor nie oddziaływał nic, ale ich, ich narracja była dosyć ciekawa. Zresztą robią to do dziś. To tylko daję taki przykład. Ja to, ja to, ja to jeszcze pamiętam. I teraz to samo tutaj. To jest przełom. To jest normalnie przełom. Ja teraz, teraz to sobie uświadomiłem, że jeżeli nasza cywilizacja jeszcze czegoś takiego nie była, zobaczcie, jeżeli oni są... Dla mnie to jest jeszcze kwestia techniczna, ważna tutaj, za chwilę do niej, ale, ale mówię o przełomie. Jeżeli Bill z Chińczykami <laughs> yy, opracowali taką, taką technologię, no to praktycznie rządzą światem, rzeczywiście. I teraz, yy, co tu chciałem jeszcze dodać? Yy, Do czego zmierzam? Bill ma takie środki, taką kasę, że dla nas to jest, ta, te pieniądze są irracjonalne. My sobie ich nie potrafimy wyobrazić. Bo kto sobie może wyobrazić, że na jego koncie jest sto milionów euro, załóżmy. No co z tą kasą <laughs> robić? Jest to po prostu, dla nas to jest science fiction w tym momencie, też bym, bym powiedział w ten sposób. Natomiast e, oni potrafili to zrobić na tak dużą skalę. I teraz Bill, Bill to, to są wszystko testy. Zobaczcie, jak było w Polsce. Jeszcze nie tak dawno, musimy sobie teraz wrócić do historii. Ludzie pamięci za, za grosz nie mają. Ja czasami rozmawiam, ludzie nic nie pamiętają. To pamiętacie, jak ten wirus, tu, tu jest wirus, jak pierwsze relacje jakie były. Z tamtego roku jeszcze. Tu jest wirus, tam, za granicą, gdzieś coś, a u nas jeszcze nie ma, u nas jeszcze nie ma, u nas jest... I ci dziennikarze, oni we wszystkich stacjach, a u nas jeszcze... Litości, ja nagrałem film na ten temat. Teraz sobie to przypominam właśnie tę akcję. I w końcu zrobili tam, żadnego wirusa w ziemi nie ma, ale z, z, ze zwykłej grypy zrobili, pierwszy, mam pierwszy przypadek, strzeliły korki szampana. W studiach telewizyjnych strzeliły korki z, z szampanem, mamy pierwszy przypadek. Ja pamiętam to, ma, nie wiem kiedy, którego dnia to było, ale <laughs> pamiętam, mamy pierwszy przypadek. I ja patrzę na tych ludzi, z czego wy się cieszycie? Nie, przecież to ma być straszna tragedia. A tu strzelił i oni wszyscy, ta sama narracja. Co mnie dziwi tak pod kątem technicznym, jak to jest możliwe zrobione, że wśród tylu języków, zobaczcie, mamy narody, jeszcze na dzień dzisiejszy mamy narody, które posługują się, każdy posługuje się innym, innym językiem.
czy nawet kulturowo się różnimy, a ta narracja tego strzału komputerowego, który zrobił Bill z Chińczykami, dociera do wszystkich. Dociera do wszystkich i każdy mówi w swoim języku to samo. <laughs> Jest to, jest to fenomen. Powiem szczerze, jest to fenomen. Co by tutaj, ja mówię teraz, może jeszcze o maseczkowo, o tych, o tych co noszą, noszą te onuce na, na twarzy. Oni też są zahipnotyzowani. Ci ludzie po prostu, mm, jak gdyby, jak widzimy ich w sklepach, ja mówię, mówiłem w sklepach, też będę starał się to nosić, żeby nie narażać tych przedsiębiorców. Na, na, o, przeginam, ale dobra, już, już przeginam dalej. Zobaczcie, ci ludzie to samo. Oni, ja już nie spotkałem takie osoby, zaczynam rozmowę, ale wiesz, ja słyszę, tak jakby im mózg wyłączył. Zaczynam rozmowę, że ale może pomówimy o faktach. O, no jak cyborgi. Jak cyborgi. Normalnie większość ludzi to są cyborgi. E, dziwne. To teraz tak, kto się temu oparł? Na przykład tak jak ja, nie wiem na dzień dzisiejszy, chyba że e, zastanawiałem się, jak można by mnie na przykład przestroić, to chyba tylko i wyłącznie z szczepionką. No, znaczy jakim szczepionką? Z zakażeniem mnie, jakimś tam świństwem, gdzie też zacząłbym to, to stworzyć tę narrację, bo mój mózg jest na to odporny. I zobaczcie, mój i wasz, moi drodzy, takie te też, jest nas garstka, którzy mamy jakąś dziwną odporność. To, to, jest, to, jest też, to jest też ciekawostka, może i medyczna. Zobaczcie, że to jest ile nas jest? dwa procent? trzy procent ludzi odpornych? Ale przyjmijmy nawet, że dziesięć. I tak się zastanawiam, skąd bierze się nasza odporność na, na właśnie na COVID dziewiętnaście, że nie dajemy się w to wciągnąć. Może to być też, nie wiem, może to genetyczna sprawa. Kiedyś słynna akcja z AIDS, teraz jest cisza o tej chorobie, prawdopodobnie jest już uleczalna. Nie bardzo się tym interesowałem, ale wiem, że czy to w Afryce, czy gdzieś odkryto gen, są ludzie odporni. Można ich zarażać było AIDS-em, a i tak ten... E, e, to jest... <laughs> e, dobra, zaciąłem się. Chodziło o AIDS, a to było najpierw wirus H I V. O, H I V. E, że wirus H I V, e, można było nawet gościa zarazić wirusem H I V, a ten wirus się u niego nie tylko, że nie rozwinął, i jego organizm go zabił, poprzez to, że był genetycznie, i to był jakiś, miał gość jakiegoś genu. Czy to nazwano ten gen upośledzonym genem, lub też odwrotnie, okazało się, że ten gen, e, kolejny jakiś gen taki, który blokował rozwijanie się tego właśnie AIDS. I to samo dotyczy nas. Ja teraz zauważyłem, że miałem też ostatnio rozmowę z, z inteligentnymi ludźmi po studiach. I co się okazuje? Nie ma rozmowy. Ja wrzucam temat, mówię może o faktach i wszyscy mają są wyłączeni. Po prostu w tym momencie, tak, tak jak samo jak ci dziennikarze. Jak się zaczyna rozmowa o faktach, od razu jak roboty. Jak roboty. Powiem tak, Mam tu jeszcze parę takich teorii właśnie, co może nam grozić, ale to chyba nagram w następnym filmie. Także tylko nad tym się chciałem skupić dzisiaj właśnie, nad tą akcją, że jakby nie patrzeć, jakby nie patrzeć, jeżeli... Yy... A, jeszcze dodam na koniec. Właśnie. Yy, z Billem dostałem na linka, czy to na fejsie, czy gdzieś, Bill się śmiał. Yy, nie tak dawno śmiał się i tam dziennikarka mówi, że ten... Yy, z COVID, to tam tyle ludzi umiera na kaszel, na to, na tamto, a Bill się śmiał, że nie, nie ma w ogóle takiego czegoś. A, ale nie powiedział, że nie ma, że to nie o to chodzi. Zobaczcie, Bill się śmiał, że wcale nie chodzi o żadne tam, wiecie, płuca, brak oddechu, kompresory. To nie o to chodzi. Chodzi o w ogóle o co innego. Nie powiedział o co, ale śmiał się, bo nawet ta dziennikarka nie wiedziała, o co chodzi. Choć, prawdopodobnie, ja tak jak sobie ten film teraz przypominam, to Bill e, chciał przekazać, ja was mam w głowach. Ja wszedłem do waszych umysłów poprzez... E, nie łączymy tego z na przykład z pięć G, niektórzy powiedzą. Bo nie wszędzie to, to pięć G to działa, ale może mieć to, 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 to koligację, natomiast ja bym z tego nie łączył jeszcze. Natomiast impuls, jaki jest przesyłany, zobaczcie, internet nawet, sieć internetowa jest na całym świecie i Bill niejako przekazuje, że spoko, nie o to chodzi. Kompresory to, to jest bzdura. To był test. Mało tego, to jeszcze tylko dodam w tym filmie. O, minuta mi została. Dobra, w tym filmie tylko dodam taką sytuację. Zobaczcie, jaki test przeprowadzono na domach starców. Już nie będę do domach. Bardzo, zobaczcie, ludzie nie wychodzą nigdzie, zamknięci, w, praktycznie w sterylnych warunkach, odizolowani od społeczeństwa i tam wybuchają, wybuchają ogniska z kowidu dziewiętnaście. Tam, z jakiej racji? No opiekunka przyniosła, opiekunka była w domu, wróciła, też w zasadzie nic nie, nie robiła i raptem tam wybuchają. Bill mówi, że e, trzeba e, zmniejszyć populację. Dobra, nie ma czasu. E, o tej zmniejszeniu populacji Billa e, powiem w następnym filmie, jeżeli się uda. Trzymajcie się. E, także mówię, bez stresu, to jest, to jest tylko i wyłącznie teoria spiskowa. Na razie.